Liczy 365 dni. Rok szkolny z całą pewnością krótszy, ale ile powinien trwać? W tej sprawie są dwa stanowiska. Nauczyciele twierdzą, że rok szkolny jest za krótki, bo nie mieści się w nim program nauczania, a uczniowie twierdzą, że rok szkolny jest za długi, bo program nauczania nie zawsze mieści się w ich głowach.
Mimo niezgodności poglądów w sprawie liczby dni, które powinny się mieścić w roku szkolnym, zarówno nauczyciele, jak i uczniowie są zgodni co do jednego, że najmilszymi wydarzeniami w roku szkolnym są różne święta, uroczystości i imprezy.
Właśnie dzisiaj w naszej szkole obchodzimy jedno z ważniejszych świąt w kalendarzu szkolnym – Dzień Edukacji Narodowej. Jest to święto całej społeczności szkolnej, przede wszystkim nauczycieli pracujących i tych, co odeszli już na zasłużoną emeryturę, a także wszystkich pracowników szkoły i oczywiście nas, uczniów.
Serdecznie zapraszamy więc wszystkich Państwa oraz nasze koleżanki i kolegów do wysłuchania koncertu życzeń przygotowanego przez samorządy uczniowskie działające w Zespole Szkół w Dziadkowicach.
Prosimy, by jako pierwsi przyjęli od nas najlepsze życzenia pan dyrektor i pani wicedyrektor. Wdzięczni za wasz trud dedykujemy Państwu wiersz i piosenkę.
W życiu to takie proste, że człowiek podał rękę, podziękował. Ale w poezji trudniej. Poezja to trudne słowa. Uścisk dłoni to jedna chwila, gest paru sekund. Ale poezja ma być jak drzewo, co się schyla nad nurtem naszego wieku. I ptaki mają pieśń na drzewie, i promieni słonecznych wiele. Ja w tym wierszu wypowiadam całego siebie, dla was i o was, nauczyciele.
Fizycy i matematycy, poloniści i biologowie, pochwałę waszej pracy śpiewam w gorącym słowie. Bezmiernie mój dług wdzięczności, więc strof mi potrzeba, jak w słońcu grająca kapela, żeby po całym kraju rozsławił się, rozgłosił wysiłek nauczyciela. Jakże nie pisać wiersza, jakże nie płonąć w podzięce za światło, co się rozszerza, za dar najpiękniejszy, za wiedzę. Nasz świat jest słonecznym światem, nasz świat na wiedzy stoi i dlatego dziś wieńczę oświatę, o przyjaciele moi.
Teraz prosimy o uwagę wszystkie panie uczące w przedszkolu oraz w klasach 0, pierwszej, drugiej i trzeciej. Przyjmijcie, drogie panie, życzenia samych słonecznych dni i zadowolenia z codziennej, trudnej, ale i wdzięcznej pracy. Wyrazem uczniowskiej wdzięczności niech będą wiersze recytowane przez najmłodszych uczniów naszej szkoły i piosenka.
Idzie ścieżyną złocista jesień i tysiąc liści fartusz uniesie, a w każdym liściu pani jesieni zaklętych tysiąc słońca promieni. O jeden listek jak złote serce poproszę jesień, w bukiet go wplotę i dam go naszej pani, bo wiecie, ta nasza pani najlepsza w świecie. Ile słoni jest w Afryce? Czy są ludzie na księżycu? Co król jada na śniadanie? Gdzie nietoperz ma mieszkanie? Nasza pani wszystko wie. Za to dzisiaj dzień świąteczny, każdy z nas jest bardzo grzeczny. Bo dziś piosenkę zaśpiewamy, na bębenku zastukamy. Bo dziś święto Pani jest. Nasza Pani jest kochana, zawsze czas dla dzieci ma. Zwykle Pani śpiewa dla nas, ale dziś posłucha nas. Pani umie radę znaleźć, kiedy ktoś kłopoty ma. Pani się nie boi wcale, ani myszy, ani lwa. Pani dużo wie o kwiatach, wie co nocą robi jeż. Gdyby szła na koniec świata, poszlibyśmy z panią też. Proszę pani, proszę pani, my lubimy panią tak, że jak pani nie ma z nami, nawet lwa traci smak.
W naszej szkole jest fajnie, majstrowie zwyczajnie, nadzwyczajnie nas uczą swych lekcji. Fajnie jest w naszej szkole, wśród wielu pokoleń każdy panie powinny być lepszy. Chcemy chwilę przeprosić za te parę kaloszy, za tę szybę, co się
My młodzi patrzymy przez szyby źrenic na tablicę życia, na mnóstwo znaków nieznanych patrzymy i odchodzimy zdziwieni. Nie potrafimy, nie chcemy, nie rozumiemy. Wy przychodzicie z księgą doświadczenia, czytając nam jak dobrzy koledzy. Uczycie życie ważyć i doceniać i ideału szukać wielkiej wiedzy. Dziękujemy Wam, jak każdego roku, z każdym rokiem coraz bardziej i goręcej. Bo to dzięki Wam, nauczyciele, wiemy i rozumiemy z każdą lekcją coraz więcej.
A kiedy minie czas i miną lata, i nie wiem, ile lat upłynie nawet, gdy przyjdzie rozwiązywać trudną sprawę, wrócą do nas słowa spośród ławek. A jeśli sami staniemy w środku klasy i pierwszy zrobimy ręką znak, przypomnimy sobie tamte szkolne czasy i to, że właśnie tę literę trzeba pisać tak. A kiedy staniemy u rozstajnych dróg i ciężko nam będzie niejednej chwili, zrozumiemy, że spłacić trzeba wielki dług i wytrwamy, jak ci, co kiedyś nas uczyli.